For the people I've seen, I reach where they desire.
I jest kilka takich wersów w Biblii, które mówią nam: nie będziesz miał cudzych bogów przede mną. Ja jestem jedynym Bogiem, nie ma innego na górze i na ziemi. Co to w ogóle znaczy? W sensie, no bo teraz ciężko powiedzieć, że składalibyśmy jakiemuś cielcowi z brązu, ze srebra czy ze złota pokłony. No myślę, że to teraz nam nie grozi. A my tak sobie spokojnie żyjemy, że no przecież nie mamy innych bożków. No, nie jesteśmy tak jak lud na pustyni, który gdzieś tam zrobił sobie jakiegoś cielca za złota i składał mu pokłony. No, myślę, że to w tych czasach nam nie zagraża. Ale naszym bożkiem, który może stanąć przed nami, są pieniądze. Pieniądze albo czasami druga osoba, gdzie wchodzimy w jakąś relację, byliśmy samotni i wchodzimy w jakąś relację i ta osoba staje się dla nas bożkiem, chcemy jej oddać całego siebie, całe swoje życie. To też jest częste zjawisko, ale dzisiaj skupimy się na pieniądzach. Bo warto sobie postawić takie pytanie czasem, czy pieniądze są dla mnie celem, czy środkiem do osiągnięcia celu. Środek do osiągnięcia celu to pieniądze, powiedzmy, wkładamy w rodzinę, w te rzeczy materialne, które są nam niezbędne do życia. Jedzenie, ubrania, dom, samochód, paliwo, cokolwiek. Są one środkiem do tego, żeby po prostu przeżyć. Czasem godnie przeżyć. Czasem można wyjechać sobie do jakiegoś Egiptu, można wyjechać sobie nad morze, tak jak ja teraz. Można zainwestować w jakieś kursy angielskiego, ale pytanie, czy one są środkiem, czy celem? Czy czasem nie robisz wszystkiego? Czy czasem nie zajmujesz sobie zbyt dużej ilości czasu, żeby myśleć o tym, jak zdobyć pieniądze, żeby je mieć. Po prostu, żeby je posiadać. Nie masz nic konkretnego, co chciałbyś kupić. Nie zbierasz na nic takiego, co konkretnie chciałbyś mieć i co ci się przyda, tylko po prostu chcesz posiadać. Chcesz konsumować, chcesz mieć pieniądze. I myślisz o tych pieniądzach, czasami nawet popełniasz jakieś moralne zło, typu oszukując kogoś, przeinaczając jakieś fakty, aby tylko zdobyć pieniądze. W sensie, no to są takie przykłady, nie? Ale że warto sobie czasem postawić pytanie, co jest dla Ciebie prawdziwym Bogiem? Czy środkiem, czy pieniądze są dla Ciebie środkiem do zjednoczenia z Bogiem, do tego, żeby przebrnąć przez to życie ziemskie i na koniec cieszyć się tym, co jest nam obiecane, czy są jednak celem, do którego dążymy ponad wszystko, żeby mieć pieniądze, żeby mieć jakieś tam wymarzone mieszkanie, wymarzony samochód, żeby posiadać. Cel czy środek? Co jest dla Ciebie Bogiem? Bo jak już ustaliliśmy na początku, ten Bożek ze złota już nam nie zagraża. Ale mamy jeszcze bardziej niebezpieczne bożki. Pieniądze, relacje, osoby, ja sam. Wiele takich bożków możemy tutaj znaleźć, napotkać. Odpowiedz sobie na to pytanie, czy nie masz innych bogów? Czy nie zajmujesz sobie zbyt dużej ilości czasu właśnie czymś innym? Pozdrawiam, dobrego dnia.
For the people I've seen, I reach where they desire.